Dotychczas zapoznaliście się z maszyną do szycia tzw. Stebnówką. Ułatwia ona znacznie szycie, ale tylko w bardzo ograniczonym zakresie. Dziś prezentujemy wieloczynnościową maszynę do szycia łucznik, dającą dużo większe możliwości wykorzystania jej przy szyciu i wykańczaniu. Jest to maszyna o skomplikowanej konstrukcji z bogatym wyposażeniem dodatkowym i dzięki temu eliminuje niemalże całkowicie szycie ręczne. Przed przystąpieniem do szycia upewniamy się, czy stopka dociskowa znajduje się w najwyższym położeniu. Następnie przyłączamy odpowiednią wtyczkę regulatora prędkości do maszyny, zaś wtyczkę sieciową do gniazda. Wyłącznikiem oświetlenia włączamy żarówkę oświetlającą pole szycia. Pamiętając o tym, aby pod stopką dociskową znajdowała się tkanina, uruchamiamy maszynę, naciskając regulator prędkości. W maszynie umieszczona jest stopka dociskowa ogólnego zastosowania oraz odpowiadająca jej płytka ściegowa do szycia ściegiem prostym lub zygzakowym. Stopkę dociskową opuszczamy i podnosimy za pomocą podnośnika stopki. Nitka jest prowadzona, podobnie jak we wszystkich typach maszyn do szycia, poprzez podciągacz nici. Siłę docisku stopki reguluje się obracając tarczą docisku stopki. Przed przystąpieniem do szycia należy dokładnie zapoznać się z instrukcją obsługi maszyny. Oś szpuli z trzymakiem szpuli oraz nawijacz nici. Tarcza naprężacza nici górnej. Tarcza ściegu elastycznego. Tarcza położenia igły. Tarcza szerokości ściegu. Tarcza wzoru ściegu. Tarcza długości ściegu i dziurek na guziki oraz przycisk szycia wstecz. Obracając kółkiem ręcznym wprawiamy igłę w możliwie powolny ruch, bardzo przydatny przy rozpoczynaniu szycia.
Dodatkowo dysponujemy płytką ściegową do szycia ściegiem prostym, płytką zakrywającą transporter, prowadnikiem do obrębiania ściegiem krytym, stopką specjalnego zastosowania i stopką do dziurek na guziki, stopką do szycia ściegiem prostym i stopką do zamków błyskawicznych, igłami do wszystkich rodzajów szycia oraz igłą podwójną do szycia dekoracyjnego, kilkoma szpuleczkami na nici. Ponadto znajdujemy dodatkowy zdejmowany trzpień na drugą szpulkę nici. Nić ze szpulki przeciągamy przez prowadnik, następnie przez naprężacz nici nawijacza. Przeciągamy nić przez otwór w szpuleczce. Wyłączamy koło ręczne, umieszczamy szpuleczkę na trzpieniu nawijacza i uruchamiamy nawijanie. Szpuleczkę wkładamy do bębenka, wprowadzamy nić w wycięcie, przeciągamy pod sprężyną dociskową i wyciągamy ukośnie w poprzek bębenka. Zamykamy zasuwkę i obracając kółkiem ręcznym przeciągamy nić z bębenka. Przed rozpoczęciem szycia ściegiem prostym sprawdzamy ustawienie tarczy położenia igły, tarczy szerokości ściegu oraz tarczy ściegu elastycznego. Szyjemy ściegiem prostym. Zmieniamy ustawienie tarczy wzoru ściegu oraz tarczy szerokości ściegu do pozycji umożliwiających szycie ściegiem zygzakowym. Jeżeli tarczę długości ściegu ustawimy w pozycji pierwszej, uzyskamy ścieg zagęszczony. Układamy aplikację i po przyfastrygowaniu przyszywamy według wzoru. Do przyszywania aplikacji stosujemy ścieg obrębiający ukośny. Do szycia używamy stopki dociskowej specjalnej i płytki ściegowej ogólnego zastosowania. Szerokość ściegu można zmieniać w celu dostosowania go do materiału o różnych splotach i strukturach.
Przed przystąpieniem do wszywania zamka błyskawicznego wymieniamy stopkę ogólnego zastosowania na stopkę do zamków błyskawicznych. Tarczę ściegu elastycznego, położenia igły i szerokości ściegu ustawiamy w położeniu jak do szycia ściegiem prostym. Zamek błyskawiczny przypięty szpilkami do tkaniny umieszczamy pod stopką i przystępujemy do szycia. Podobnie postępujemy, przyszywając drugą taśmę zamka błyskawicznego. Dziurki do guzików obrzucamy, korzystając z odpowiedniej stopki dociskającej. Omówmy wszystkie czynności wymiany. Stopka uniesiona i igła w najwyższym położeniu. Odchylamy stopkę od siebie i wyjmujemy ją. Umieszczamy wymienianą stopkę pod uchwytem i przytrzymujemy w tym położeniu. Obniżamy podnośnik stopki, dociskamy uchwyt, aż stopka wsunie się na swoje miejsce. Sprawdzamy ustawienie tarczy ściegu elastycznego i tarczy wzoru ściegu. Tarczę długości ściegu i dziurek do guzików ustawiamy na zabieg pierwszy i przystępujemy do obrzucania boku dziurki. Wycofujemy igłę ponad stopkę, tarczę ustawiamy na zabieg drugi i wykonujemy rygielek. Ponownie wycofujemy igłę, ustawiamy tarczą zabieg trzeci i obrzucamy drugi bok dziurki. Przy ustawieniu tarczy na zabieg czwarty wykonujemy drugi rygielek. Wyjmujemy materiał, odcinamy nici. Przecięcie do guzika wykonujemy specjalnym przecinakiem, a jeśli go nie mamy, to małymi ostrymi nożyczkami. Płaskie guziki można przyszywać, stosując zwykły ścieg zygzakowy. Tarczę szerokości ściegu ustawiamy do pozycji odpowiadającej rozstawieniu dziurek w guziku. Transporter jest zakryty płytką przeznaczoną do tego celu. Wykorzystujemy stopkę ogólnego zastosowania. Guzik umieszczamy pod stopką i dociskamy. Sprawdzamy szerokość ściegu przez powolne obracanie kółka ręcznego. Przyszywamy guzik.
Prowadnik do obrębiania ściegiem krytym mocujemy wkrętem dociskającym uchwyt stopki dociskowej. Najlepsze efekty uzyskujemy szyjąc ściegiem obrębiającym ukośnym. Odpowiednio złożony materiał umieszczamy w prowadniku pod stopką i rozpoczynamy szycie. Przystępując do szycia igłą podwójną, mocujemy ją w miejsce igły pojedynczej. Drugą szpulkę nici umieszczamy na dodatkowym zdejmowanym trzpieniu. Tarczę szerokości ściegu przy szyciu ściegiem zygzakowym obracamy w prawo tylko do położenia środkowego. Przy szyciu igłą podwójną można wybrać ścieg prosty, zwykły, zygzakowy, kryty lub zygzakowy wielościegowy. Przełączamy tarczę docisku stopki na pozycję oznaczającą cerowanie. Miejsce cerowania umieszczamy pod stopką, opuszczamy ją i rozpoczynamy szycie, prowadząc materiał na przemian do siebie i w tył. W celu uzyskania większej wytrzymałości pokrywamy powierzchnię cery ściegami poprzecznymi. Do cerowania przy użyciu tamborka musimy zdjąć stopkę dociskową i założyć płytkę zakrywającą transporter. Obszywamy wokoło miejsce cerowania dla jego wzmocnienia. Szyjemy w poprzek otworu, przesuwając pod igłą tamborek trzymany pod niewielkim kątem. Linię ściegów staramy się utrzymać blisko siebie, zachowując równą długość. Zdejmujemy stolik, zwalniając przyciskiem przedłużkę wysięgu. Teraz nakładamy rękaw i przystępujemy do szycia. Tę właściwość maszyny wieloczynnościowej możemy wykorzystywać również do wszywania łat na rękawach lub spodniach. Na maszynie wieloczynnościowej możemy wykonywać szeroką gamę ściegów, z których dzisiaj zaprezentowaliśmy tylko część.
Możecie więc przystąpić do samodzielnego szycia. Najpierw pod okiem nauczycielki, często zaglądając do instrukcji, przygotujcie maszynę do pracy. Potem powoli, zaczynając od najprostszych ściegów, poznacie wszystkie możliwości i zalety tej maszyny i być może dla wielu z Was szycie stanie się przyjemnym zajęciem dodatkowym. Pamiętajcie jednak, że maszyna do szycia jest precyzyjnym urządzeniem, które służyć będzie doskonale przez wiele lat, jeżeli będziecie korzystać z niej i konserwować tak, jak to zaleca.